Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj troszkę teorii. Tyczy się ta teoria i Urala, i Dniepra, a również też innych motocykli, jak się składa. Ale skupmy się na Uralu i na Dnieprze. Na Uralu Wam pokażę, o co chodzi. A mianowicie, mamy już złożone na przykład cylindry, te jeszcze nie są. Po to, żeby Wam pokazać te głowice. Nie są po to, żeby Wam pokazać, o co chodzi. I teraz tak. Przykręciliśmy sobie cylinder. Przykręcamy głowicę, mówimy teraz o Uralu. Przykręcamy głowicę w Uralu. Wiadomo, że dochodzi, dochodzą nam jeszcze do tego koniki i dokręcamy. Regulację wkręcamy do oporu, czyli potężnie zwiększamy luz. Wszystkie regulacje wkręcamy do oporu. Sprawdzamy oczywiście wcześniej, żeby te gwinty wszystko fajnie chodziło, smarujemy, tak dalej, nakrętki czy śruby, jeżeli do wymiany, to wymieniamy wszystko i tyle. No i teraz tak, łapiemy sobie lewy cylinder, łapiemy sobie za popychacz, trafiamy popychaczem do gniazda yy, popychacza zamontowanego w blok. Trafiamy popychaczem, czujemy, że jest ok. Trzymamy zawór wydechowy. No i ustawiamy mijankę, czyli lecimy sobie tym zaworem wydechowym, przestał pracować, sprawdzamy, zaczął ssący pracować. Ustawiamy dwa zawory na prawym cylindrze, bo tu trzymaliśmy na lewym, czyli jak to zasada mijanki, na drugim cylindrze. Obydwa zawory ustawiamy, laski mają się obracać i dopiero tam łapiemy mijankę, a tutaj robimy tak, żeby na tych lasek nie pokrzywiło, czyli zwracamy na to uwagę. Przekopujemy delikatnie, kończy się wydech, zaczyna ssanie, ustawiamy sobie lewy gar. I ustawiamy sobie tutaj na lewym garze, kontrujemy, laski mają się swobodnie obracać, przekopujemy jeszcze raz, sprawdzamy jeszcze raz, mijanka na jednym, mijanka na drugim, żeby był luz ustawiony. Co się dzieje, gdy tego nie zrobimy, bo dziewięćdziesiąt procent mechaników, których ja znam z facebookowych grup, oni tego nie robią, a później przerzucają winę, że warsztat jakiś źle coś zrobił, że tylko nie oni, że to na pewno nie ich wina. Co jest u mnie sprawdzane? U mnie jest sprawdzane ciśnieniowo każdy zawór, tak więc, tak więc ja się w konia nie dam zrobić. Ale o co chodzi? Co się dzieje, jeżeli tego nie zrobimy z tymi śrubami regulacyjnymi? Tak samo może być w dolniaku, ale to już inna historia, nie wiem, może omawiałem, może nie. Kiedyś na grupie omawiałem jakieś tam, ale zrobię film osobny. No i teraz robi się tak. Okaże się, że jest śruba wkręcona i nam urosło. No i zawór będzie tak i drugi nam przypieprzy w niego. W tym momencie dochodzi do skrzywienia obydwu zaworów, a minimum jednego. Skrzywi nam się zawór, zaraz zacznie nam ciec, będziemy kopać, kombinować, no ale jak? Przecież głowice są po remoncie, a to nie działa. No nie będzie działać, jeżeli skrzywimy zawór. Jeżeli go nie będziemy krzywić, no to powinno być w porządku. No i wiadomo, czystość, no czystość. Splanowane są Splanowane są powierzchnie, przefrezowane gniazda oryginalne, na przykład tutaj prowadnice nowe, zawory nowe, żeby to po prostu w miarę jakoś było, ale mniejsza o to. Każdy robi, jak tam sobie uważa. Chodzi tylko o to, żeby pamiętać o tych luzach, żeby sobie nie niszczyć pracy czyjejś, a przede wszystkim swojej pracy i nie marnować pieniędzy, bo ciężko na nie pracujemy, lepiej wydać to później na paliwo, na jazdę. Taka jest moja teoria. To tyle. Pozdrawiam, cześć.